Dzień dobry, tutaj Artur Puszkarski. Chciałem właśnie powiedzieć o manifie, która jest już chyba 20 lat, która daje absurdalne postulaty według mnie za tym, żeby legalizować zabijanie nienarodzonych dzieci, żeby zalegalizować związki homoseksualne, żeby jednocześnie dać gender, który powoduje pedofilię tak naprawdę. Akty pedofilskie są już powoli legalizowane w krajach zachodnich. I to może nas spotkać. Już Trzaskowski podpisał, że można uczyć dzieci masturbacji, ale czy to nie jest tak, że manify, Parady Równości czy inne lewackie manifestacje nie powodują tego? Niestety coraz bardziej widzimy i ja widzę, że faktycznie tak jest, a nawet są sprzeczne z dawnymi ideami feminizmu. Feministki nie były za związkami homoseksualnymi, za homoseksualizmem, za gender, nie były za aborcją. Przecież nie były nawet za antykoncepcją. A tutaj widzimy, co rusz, legalizację postulatów lewackich, homoseksualnych. I widzimy też, że chcą zalegalizować akty pedofilskie. Kibice Legii dali transparent. Warszawa wolna od pederastów. Ja mam nadzieję, że taka będzie. Niestety widzimy, jaki jest Trzaskowski. Widzimy, kto jest za nim. Widzimy te manify, które mówią o swoich postulatach. In vitro, aborcja, antykoncepcja. Ale czy to nie jest, panie feministki, czy to nie jest traktowanie kobiet jak przedmiot? Przecież w samej biologii jest mówione, że życie jest od poczęcia. Przecież jest nawet leczenie w medycynie, leczenie kobiet, które Zrobiły aborcję i mają syndrom aborcyjny. Leczenie ich psychologiczne, które podatnika kosztuje bardzo drogo. Widzimy też, muszę też tutaj wspomnieć o otwartej przestrzeni, która psychiatrzy, terapeuci, inni wykorzystują pacjentów do tego, żeby szerzyć homopropagandę, lewactwo i inne rzeczy. Manifa, jeżeli można powiedzieć, to jest wielka bzdura. Ta demonstracja to jest krzywdzeniem kobiet tak naprawdę. To nie są feministki. To nie są sufrażystki. To jest, jak to są, można by powiedzieć jedno. To jest wielki antykobiecy marsz, manifest antykobiecy, który myślą kobiety, niektóre, które tam są na tym marszu, to są wolne, ale tak naprawdę są zniewolone. I ta manifa, która maszeruje, bo teraz mamy 3 marca 2019 roku i tam, gdzie maszerują te kobiety, to są zmanipulowane. Albo większość z nich ma mężów, ojców, a może i nawet matek, które były w UB, a może nawet są, a może i nawet mają ideologię typowo lewacką i się dają, bo nic nie mogą powiedzieć. Bo zbuntować się mężowi, ojcu lub bratu to jest ciężko. Ja myślę, że te kobiety są naprawdę zmanipulowane. To jest manipulacja. To jest wielka manipulacja kobiet. Ktoś mi może uwierzyć lub może ktoś mi nie wierzyć. To ja jestem sufrażystą. Ja jestem feministą. Ta cała manifa to jest wielkie pseudo feministyczny marsz. I ja życzę, oczywiście na Dniu Kobiet, wszystkim kobietom jak najlepiej i żeby nie słuchały tych maszerujących, Kodomitów, sodomitów, obywateli RP, pseudofeministek, lewaków, aborcjonistek, aborcjonistów i tak dalej, i tak dalej. Ja życzę to wszystkim kobietom. Wiadomo, większość kobiet tego nie słucha, ale ja życzę to tym kobietom w Dniu Kobiet, żeby nie słuchały tego i żeby jak najmniej ich było, żeby takie manify wreszcie ich nie było. A wszystkim kobietom, które są mądre, które faktycznie chcą ciepła męża, chcą mieć dzieci, to wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego w tym dniu, w Dniu Kobiet. I żebyście, broń Boże, nie słuchały. I żebyście nigdy, nigdy nie miały do czynienia z tym pseudofeministycznym gadaniem, co mówi się na manifie.